Witam, zapraszam do kolejnej sesji Zagrajmy w StarCraft dwa Wings of Liberty. Może teraz zobaczymy, czy są jakieś ciekawsze misje u Protosów, więc zobaczmy laboratorium i kryształ, czy tam pendrive, który dostaliśmy. Odtwórzmy może zwiad przed misją.
Raynorze, bestie otchłani zbliżają się. Przenoszę moją pamięć, moją całą istotę do tego kryształu Ichan, abyś mógł ujrzeć to, co ja widziałem, oraz że dla przyszłości istnieje jeszcze nadzieja.
Aha, czyli zbyt dużo się nie, do, nie dowiedzieliśmy, więc zobaczmy co, o co chodzi, jak już uruchomimy tą misję. Więc do zobaczenia na tej planecie, czy tam świątyni na Ulan.
Zeratul, w coś ty się u diabła wplątał.
Raynor, przyjacielu, wiele czasu upłynęło od chwili, kiedy wspólnie walczyliśmy przeciwko Rojowi. Od tamtej pory przemierzam samotnie otchłań, szukając pradawnej przepowiedni, która rzekomo zwiastuje powrót cywilizacji Xel'Naga. Moja podróż doprowadziła mnie do odległego świata znanego jako Ulan, gdzie odkryłem skrawki proroctwa. Jak się okazało, nie byłem pierwszy. Teraz to twoje zadanie, stary druhu, dzielić moje wspomnienia i w nie uwierzyć.
Aha, czyli wylądowaliśmy poszukiwać jakieś tajemnicze przepowiednie i je sprawdzić. Zobaczymy, nam, czy nam się to uda. Najpierw obejrzmy filmik.
Rój zergów przybył, zgodnie z przepowiedniami. Jedynie protosi, pierworodni samych bogów, mogą stawić im opór. Niebawem powrócą ci, którzy stworzyli nas wszystkich. Xel'Naga. Czy przybędą, by nas ocalić? Czy nas zgładzić?
Wiedziałam, że w końcu do mnie trafisz. I jesteś.
Sama twoja obecność bezcześci to miejsce, Kerrigan.
Słyszysz ich, Zeratulu? Słyszysz ich gwieździsty szept? Wraz z ich nadejściem zginie galaktyka.
Być może. Ale ty tego nie dożyjesz!
Proszę cię. Animozje między nami przestały być istotne. Nadciąga burza, której nie da się powstrzymać. Razem będziemy musieli stawić czoła zagładzie.
Nigdy!
Losu nie da się zmienić. Zbliża się śmierć. A gdy poczuję jej oddech, chętnie się jej poddam.
Przepowiednie są niejednoznaczne, choć zawsze jest nadzieja.
No, jak dla mnie najlepsze były oczywiście psiaki Kerrigan na końcu. A teraz zobaczmy właściwą misję. Tylko niech się wczyta. No to ja może wyłączę wczytywanie i już włączę nagrywanie, jak będzie już po wszystkim.
No to zaczynamy.
Gramy teraz Protosami, a bardziej mini kampanią Protosów. Zobaczymy, jak ona się będzie prezentować.
Przeprowadzimy rekonkwistę Aiur. Jestem ci całkowicie posłuszny.
Zobaczmy, jakie umiejętności ma Zeratul. Na razie żadnych.
Się Przepowiednia została podzielona na fragmenty. Każdy znajduje się w innej świątyni. Muszę je zebrać i jak najszybciej opuścić to miejsce.
Okej, okej. Ale na razie zobaczyliśmy, że Zeratul jest niewidzialny.
Ta przepaść jest wielka. Na szczęście mogę się przenieść przez cienie na drugą stronę.
To więc zróbmy to i rozwalmy ultraliski.
Równowaga zostanie przywrócona.
Nie, hydraliski, sorry ludzie. Na szczęście jesteśmy niewykrywalni, więc nam niczego nie mogą zrobić.
Usunę demony z przeszłości.
Użyjmy mignięcia.
En Arudin Rashagal.
I pozwiedźmy troszkę mapę. Może znajdziemy relikty potrzebne do badań nad zergami,
En Arudin Rashagal. Na wiele pytań trzeba odpowiedzieć.
który jest opcjonalnym celem tej misji.
Chwała pierworodnym.
Tam Zeratul będzie gadał różne pierdoły, ale nie ma się co przejmować nim za bardzo.
Nie wolno nam się zawahać. Pełzacze zarodnikowe są w stanie mnie wyczuć. Powinienem je ogłuszyć moim więzieniem otchłani.
Okej, już nas nie mogą wykryć. Możemy zabić hydraliski.
Jestem ci całkowicie posłuszny.
Ładnie. Wszyscy zostali rozwaleni.
Na wiele pytań trzeba odpowiedzieć.
Rozwalmy tego creepa.
Sukdasz Salo.
I wejdźmy... A może najpierw rozwalmy te zerglingi.
Chwała pierworodnym. Służymy Aiur.
Coś na rampie jest? Nic.
Nie wolno nam się zawahać.
Okej. Idziemy dalej, szybciutko. Wow, wow, wow.
Było moje powołanie.
Nie podoba mi się to.
Kroczę ścieżką honoru.
Może użyjmy więźnia otchłani.
En Arudin Rashagal.
Na tym.
Przeprowadzimy rekonkwistę Aiur.
Żeby nas nie wykryło. To bydle tutaj. <laughs> Okej, zaraz padnie. Teraz można się wziąć za ultraliska, który nie wie, co się dzieje i ucieka w przepaść.
Równowaga zostanie przywrócona.
O, bydlaczek się zakopał. Nieładnie, nieładnie. Rozwalmy tego creepa tutaj, żeby się nie mógł tak... Żeby jednostki zergów nie mogły się poruszać. Ze zwiększoną prędkością.
Odpowiedzialność mnie przygniata. En Arudin Rashagal.
Idziemy dalej.
Wypełnię swoje powołanie.
Aha, kolejna jednostka wykrywająca.
Ten pełzacz zarodnikowy może mnie wykryć zza rozpadliny. Muszę go zniszczyć, jeśli chcę ją przekroczyć.
Okej. Ja już to robię, cieciu.
Musimy...
Doskonale, został rozwalony wykrywacz. Zaraz tutaj wszystkie zergi padną. Oj, pamiętam, jakie to są niesympatyczne wjazdy na chatę od innych graczy, co wykorzystują templariuszy.
Jestem ci całkowicie... Ten nadzorca widzi przez moje maskowanie. Lepiej ogłuszę go więzieniem otchłani, nim przekroczę rozpadlinę.
Właśnie, możemy to zrobić. Zobaczmy, jaki to ma zasięg.
Salo.
I poczekajmy, aż przyleci.
Arudin Rashagal.
Ok, teraz szybko rozwalać to, zanim jest, zanim się nie odgłuszy <laughs> nadzorca.
Zbliża się era zapomnienia. Wypełnię swoje powołanie.
Ok, znaleźliśmy pierwszą świątynię Xel'Naga.
Jestem ci całkowicie posłuszny.
I dostaliśmy plus jeden do badań nad protosami, co się nam przyda.
Pierwszy fragment proroctwa. Niedługo odszyfrujemy wszystkie.
Okej, dostaliśmy autozapis, możemy iść dalej i szukać.
Dlaczego nie poddasz się niebytowi, Zeratulu? Czy nie lepiej teraz zakończyć cierpienia, niż być świadkiem straszliwej agonii twojego gatunku?
To niepokojące proroctwo ciąży mi na sercu. To tyle, jeśli chodzi o łaskę dla Kerrigan. Kroczę ścieżką honoru.
Zobaczmy, gdzie tu można dalej iść. Wow, wow.
Jestem ci całkowicie.
O, dostaliśmy jednostki, fajnie. Przeciwlotnicze protosów. Rozwalmy tego mutaliska. No, bardzo ładnie koszą.
Musimy... Zwracasz się do...
Pozdrowienia, o wywyższony. Służymy wysokiemu templariuszowi Karasowi. Znajduje się niedaleko.
Jesteś mile widziany. A teraz ruszajmy.
Okej. Tropicie to taka jednostka przeciwlotnicza i przeciwpancerna, powiedzmy, u protosów.
Proszę o zgodę na zniszczenie ich systemów obronnych, nim będziemy kontynuować.
Dosyć dobra, jak się ją ulepszy.
Na wiele pytań.
Teraz rozwalmy tutaj te jednostki zergów.
Równowaga zostanie przywrócona.
Doskonale. Ten został ogłuszony.
Kroczę ścieżką honoru.
Mignijmy tutaj. Właśnie, mignijmy.
Służymy Aiur.
Dlaczego nie migasz? Aha, może użyłem złego skrótu.
Arudin Rashagal.
Najpewniej tak było. <laughs> Ale dobra, nie ma co mówić o mnie jak lamie.
Posłuszny.
Trzeba przejść tą misję.
Chwała pierworodnym.
Rozwalmy tą wieżyczkę szybciutko.
Aru Nal Odan.
Doskonale.
Na wiele pytań trzeba odpowiedzieć.
Wow, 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 wow.
Nie wolno nam się zawahać.
Okej. Gdzie jest ta jednostka wykrywająca? Tutaj.
Wypełnię swoje powołanie.
Teraz trzeba szybciutko rozwalić, zanim nas mutaliski ładnie zranią.
Arudin Rashagal.
Ahaha, i co, jesteście ślepe. <laughs> Co tam za posiłki?
Musimy zająć się tym patrolem rządców szczepu z zachowaniem ostrożności. Inaczej rozerwą nas na strzępy.
Okej.
Arudin Rashagal.
To rzuć, rzućmy naszego stona, czy tam stana. Tylko niech może to stanie tutaj.
Wykorzystaj moje umiejętności.
A ty rzucisz na nadzorcę.
Skryć się w cieniu.
Zestrzel to. No szybciej, szybciej, zanim tutaj nadzorca nadleci, bo będzie niemiło. O, dostaliśmy kolejnych, dobrze.
Jestem głosem zaćmienia.
Odpowiedzialność mnie przyjmie. Zostanę odkupiony.
Okej, rozpaćkał się bardzo ładnie.
Usunę demony z do mnie.
Jestem jądrem ciem.
Chodźcie i rozwalcie to.
Usunę.
Albo chyba już nie trzeba tego rozwalić, tylko trzeba uciec ładnie. Tutaj.
Przeprowadzimy rekonkwistę Aiur.
Idziemy dalej.
Służymy Aiur.
Dosyć łatwo idzie. Jestem zaskoczony.
Przygotować się do ataku z powietrza. Bracia, nie traćcie wiary.
Bracia, do broni, dobra. Rozwalić tego mutaliska szybciej.
Wracać się do mnie.
Rzućmy mignięcie na tego gościa. Nie mignięcie, tylko stana. A te rozwalę te karakany. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Wow, wow, co tu mi mutalisk rozwala?
Era zapomnienia.
Okej, kolejny zerg rozpaćkany.
Wypełnię swoje powołanie.
Arudin Rashagal.
O, super, kolejne jednostki przeciwlotnicze.
Odpowiedzialność mnie przygniata. Królowa Ostrzy postawiła tutaj wylęgarnię. Chcę podbić tę świętą krainę. Położę kres jej zapędom.
Rzućmy stana. I zestrzelmy to,
Jestem głosem zaćmienia.
żeby nas nie wykryło. To jeszcze nie rozpaćkany główienko. Okej, kolejny rozpaćkany.
Odpowiedzialność mnie przygniata.
Teraz tu poczekamy, aż dojdzie. To my rzucimy wtedy stuna naszego.
Ptaś Salok.
Czy tam po polsku ogłuszenie. No szybciej chodź, chodź. No, no, chodź.
Nie wolno nam się zawahać.
Okej, zestrzelić to szybciutko.
Zionie chłodem.
Szozak mokry.
A ty już idź dalej.
Kroczę ścieżką honoru.
Się teleportuj tutaj. I rozwalaj to.
Równowaga zostanie przywrócona.
Wyraź swą wolę.
Odpowiedzialność mnie przygniata.
Haha, i co? Nie widzicie nas. Teraz rozwalić tą wieżyczkę, którą zerki mogą przesuwać.
Zwracasz się do mnie?
To jest bardzo niemiłe.
Musimy działać!
Okej, zobaczmy, czy zobaczę coś dalej w tym miejscu.
Wykorzystaj moje umiejętności.
A, jest tutaj ta świątynia Xel'Naga, bardzo dobrze. Rozwalić to nie wiadomo co. Haczerkę. Jest, plus jeden do badań nad zergami.
Pion.
Jeszcze dwa punkty i będzie dobrze.
En Arudin Rashagal.
O, czy możemy tutaj rozwalić te skałki, żeby wziąć
Otchłań zionie chłodem.
nasze tropiciele?
Jestem ją, jestem głosem zaćmienia.
To chodźcie tutaj szybko, zanim aktywujemy tą, tą świątynię Xel'Naga. Ja się napiję herbatki. No, ruchy, ruchy. Ach, te kosmity. No dobra, doszli, to możemy sprawdzić tą świątynię.
Zwracasz się do mnie?
Wykorzystaj moje umiejętności.
Drugi fragment proroctwa. Moje zadanie niemal dobiegło końca. Zostanę.
Masz złudne nadzieje, stary głupcze.
Ojeje.
Skoro tak łatwo czytasz w moich myślach, Kerrigan, to wiesz dobrze, że nie poddam się, póki istnieje choć cień nadziei. Ostrożnie! Kerrigan postawiła na naszej drodze strażę. To może być pułapka.
Okej, poczekam, aż tutaj poleci.
Powinniśmy atakować ostrożnie. Najlepiej każdego z osobna. Inaczej będzie nam niezwykle ciężko.
Okej, rozwalić to szybciutko.
Na wiele pytań trzeba odpowiedzieć.
Wieżyczkę. Jak wieżyczki padną, to uciekamy.
Jestem ci całkowicie posłuszny.
<laughs>
Nie wolno nam się zawahać.
No i co, już nas nie widzisz.
Jestem
Kerrigan.
Usunę demony z przeszłości.
Rzućmy stuna. Czy tam ogłuszenie, ciągle wymawiam stuna, nie wiem po co. I teraz szybciutko wieżyczki.
Zostanę odkupiony.
Okej, teraz rozwalamy mutaliski.
zionie.
Zwracasz się. Usunę.
Okej, jeden mutalisk został ogłuszony, teraz można zająć się jednym. I teraz rozwalmy tego mutaliska, który do nas nie strzela, ha, ha, ha. Okej, bardzo ładnie, teraz nadzorcę.
Umiejętność.
No gdzie uciekasz, gdzie uciekasz? Musisz się rozpaczkać nad mgłą. Okej, idziemy dalej.
Szozak mok.
Weźmy nasze jednostki wszystkie.
Jestem jądrem ciemności.
Usunę demony z przeszłości. Tępiciele bryzgają kwasem, kiedy umierają. Tropiciele, zdejmować je z daleka.
Okej, niech właśnie staną tutaj po środku.
Szozak moknul.
I rozwalać, rozwalać. Wow, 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 wow.
Się do mnie. Wypełnię swoje.
Ojej.
Niosę honoru.
Został tylko jeden karaluszek.
En Arudin Rashagal.
Ale za to ściągnęli ogień nasi strażnicy przeciwlotniczy, że tak powiem.
Służymy Aiur.
Więc nasz bohater dużo nie oberwał.
Nie wolno nam się zawahać.
Rozwalmy tą wieżyczkę przeciwlotniczą zergów. Rozwalmy creepa.
Zbliża się era zapomnienia.
Idziemy dalej.
Wypełnię swoje powołanie.
Ohoho.
Sługasz Saro.
I co, nie widzisz nas, Kerrigan?
Przeprowadzimy rekonkwistę Aiur.
Okej, idziemy dalej.
Arudin Rashagal. Kręgowije! Zabić je, zanim się zakorzenią i zaczną atakować.
Dobra, jeden padł. Teraz jeszcze ten.